Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, mama Patrycja, tata Piotr. Wybryki Kuby w sklepie.
O, tu jesteś, kochanie. Troszkę zgłodnieliśmy, a w lodówce pustki.
Położyłam się na chwilę, bo coś mnie głowa rozbolała. Już zaraz wstaję.
Jeśli źle się czujesz, to absolutnie nie wstawaj. Pojadę z Klarą i Kubą do sklepu i zrobię zakupy.
Naprawdę? To super. Zaraz zrobię ci listę.
Okej, a ja powiem dzieciakom, żeby się zbierali. Jedziemy na zakupy.
Super, zakupy z tatusiem, hurra!
Proszę, tu masz listę zakupów. Tylko błagam, nie kupuj niepotrzebnych rzeczy. No i za dużo tych słodyczy dzieciom.
Jasne, zrobimy szybkie zakupy i wracamy do domu. A ty odpoczywaj, dopóki Laura smacznie śpi.
Dobrze, dziękuję.
Hmm, a gdzie dzieciaki? No tak, pewnie czekają już w samochodzie.
Tatusiu, no w końcu, ile będziemy na ciebie czekać?
Już idę, już idę. Jesteśmy na miejscu.
A kupisz nam coś?
Oj, innym razem. Dzisiaj mama prosiła, żebyśmy zrobili szybkie zakupy i zaraz wracali.
Szkoda.
Proszę mi tutaj nie marudzić, tylko wchodzimy do środka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mogę ja prowadzić wózek? Proszę.
No dobrze, tylko jedź nim powolutku.
Dobrze, będę jechał ostrożnie.
A czy ja mogę siedzieć w wózku?
No co ty, jesteś już za duża na siedzenie w wózku, ale możesz wziąć listę zakupów i czytać, co mamy kupić.
O, super! Tatusiu, jakie piękne kwiaty! Może je kupimy? Za kilka dni jest Dzień Mamy. Kupmy je dla mamusi, proszę.
Świetny pomysł i brawo dla ciebie, że pamiętałaś. Mama będzie szczęśliwa. To co jest pierwsze na liście?
Musimy kupić dżem do naleśników. Zaraz, zaraz. Gdzie on leży? O, tutaj są dżemy. Tatusiu, możemy wziąć dżem o smaku truskawkowym?
Tak, pewnie. Wszyscy lubimy dżem truskawkowy. Kupmy od razu dwa słoiki. Będzie na gofry i naleśniki.
Kuba, gdzie ty jesteś z tym wózkiem? Chodź tu szybko. Chcę włożyć do niego zakupy.
Nie krzycz, przecież cały czas jestem obok.
Co mamy jeszcze kupić?
Yy, sałata i jabłka.
W takim razie idziemy do stoiska z owocami i warzywami.
Tutaj jest sałata i jabłka też. Same zdrowe rzeczy.
Świetnie, w takim razie wybierz najładniejszą sałatę, a ja wezmę jabłka.
Mniam, mniam, te cukierki wyglądają pysznie. Ciekawe, czy faktycznie dobrze smakują. Nikt nie patrzy, spróbuję sobie tylko jednego. Pychota!
W tym czasie ochroniarz sklepu woła ekspedientkę do komputera z kamerą. Muszę ci coś pokazać.
Niestety będziemy musieli zareagować.
No tak, nie możemy takich rzeczy tolerować w naszym sklepie. Kuba zadowolony porusza się wózkiem, nie zważając na regały i półki sklepowe.
Ups, muszę to szybko podnieść.
Kuba, co ty wyprawiasz? Miałeś uważać z tym wózkiem.
Przepraszam, to niechcący.
Na szczęście to nie żadne szkło, tylko karton, więc nic się za bardzo nie zniszczyło, bo tak musielibyśmy za to zapłacić. W tym czasie podchodzi pani ekspedientka i ochroniarz.
Musimy o czymś porozmawiać.
Bardzo przepraszam za syna. Przeprosiny przeprosinami, ale taki czyn zalicza się do kradzieży. Kradzież? Ale o czym pan mówi? Syn tylko niechcący przewrócił kilka kartonów i raczej nic nie uszkodził, bo sprawdzałem.
Pański syn podjadał cukierki, które sprzedawane są na wagę.
Tak, uchwyciły to nasze kamery sklepowe. Co? Czy to prawda, Kuba?
Tak, przepraszam. Strasznie mi wstyd, ale one wyglądały tak smacznie, że nie mogłem się oprzeć.
Mnie niestety też jest wstyd za ciebie. Jak ci w ogóle przyszło coś takiego do głowy?
Jeszcze raz bardzo przepraszam. Zapłacę za wszystko ze swojego kieszonkowego.
Przykro nam, ale musieliśmy zareagować, mimo iż to jest mała kwota. Nie możemy tolerować żadnej kradzieży. Kradzież to kradzież.
Rozumiem i przepraszam za syna. Nigdy więcej to się nie powtórzy i oczywiście wszystko ureguluję.
sto pięćdziesiąt złotych.
Chciałbym zapłacić kartą.
Oczywiście. Dziękuję.
To my dziękujemy i bardzo przepraszamy za kłopot. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Przepraszam, tatusiu, wybacz mi proszę i nie gniewaj się na mnie.
Dobrze chociaż, że szybko zrozumiałeś swój błąd. Pani w sklepie równie dobrze mogła zadzwonić na policję. Na szczęście tego nie zrobiła, ale i tak będziemy musieli powiedzieć o tym mamie.
Uf, całe szczęście, że tego nie zrobiła i nie zadzwoniła na policję.
Oj, macie rację. Nigdy, ale to nigdy już tak nie zrobię.
Tak oto Kuba tego dnia miał nauczkę na całe życie, że nie można podkradać niczego, nawet jednego malutkiego cukiereczka.